Tobiasz wreszcie opublikował coś na swoim kanale po ponad 4-miesięcznej przerwie. Piter zaskoczył nowym filmem oraz udało mi się dowiedzieć od niego, kiedy będzie nowa aktualizacja na serwerze Anarchii na boksie. Co więcej, mam również screeny nowych rzeczy, jakie mają zostać dodane. Mantis próbuje swoich sił z nowym tajnym projektem, a Nexe poszedł w robienie muzyki. Siemano, ja jestem cpotwór. No i co? Dzisiaj szybkie, eleganckie newsy. Generalnie ostatnio rozwalacie system, jeżeli chodzi o moje materiały, za co bardzo z całego serduszka wam dziękuję. I z miłą chęcią chciałbym wam również powiedzieć, że pojawię się na PGA w tym roku, więc jeżeli ktoś chciałby na żywo się ze mną spotkać, zbić pionę czy zrobić sobie fotkę, to serdecznie zapraszam do Poznania na bardzo fajnie zapowiadający się event. A zaczniemy sobie od tematu nauczyciela, który był za dobry na to, by uczyć w szkole. Generalnie jakbyście nie wiedzieli, o co chodzi, ostatnio na kanale Lesława Dzika pojawił się dosyć kontrowersyjny materiał zatytułowany Nauczyciela wyrzucono, bo zbyt dobrze uczył. Mowa tutaj o nauczycielu Andrzeju Skormowskim, zwolnionym po 10 latach pracy w CKiZU w Sosnowcu. I co ciekawe, na jego wypowiedzeniu, jako powód zwolnienia widnieje utrata zaufania do nauczyciela, który sam mówi, że nie miał najlepszych stosunków z dyrekcją.
Czy z rady pedagogicznej i na korytarzu spotykasz swojego przełożonego, który wszem i wobec krzyczy na ciebie i mówi: ej, jak mogłeś w ogóle podważyć mój autorytet?
Beton i PRL.
<laughs> To jakby sam sobie możesz odpowiedzieć, czy to jest działanie okej. Po czym przychodzi ktoś do tego dyrektora i mówi: wie pan co, no bo tak w cztery oczy między nami, no kurde, no to było niefajne, nie? W sensie uważam, że nie powinien się pan tak zachować. Nie? I w odpowiedzi słyszysz: nie pamiętam takiej sytuacji.
Natomiast z uczniami dogadywał się jak żaden inny nauczyciel i był uznawany za najlepszego w swoim fachu.
Pan Andrzej był ulubieńcem uczniów, jednym z niewielu nauczycieli publicznych szkół, którzy uczą z pasją.
Jak mniema, został zwolniony zaraz po tym, jak dyrektor odkryła w jej mniemaniu wulgarny napis na ścianie jego pracowni. Pan Andrzej jest zajebisty. Tak dokładnie, nie przysłyszeliście się. To jest naprawdę jeden wielki żart. Gościu robi zajebistą robotę, jest p***anym nauczycielem, wszystkie dzieciaki go lubią, prowadzi super swoje zajęcia, ma ogromny wpływ na młodzież, a zostaje wyrzucony. Generalnie uczył on fotografii i ogólnie w tej szkole, w której uczył, działy się różne naprawdę dziwne akcje. Jak mówią generalnie uczniowie, uczył z pasją. I generalnie jeżeli zainteresuje was głębiej ten temat, odsyłam was do materiału Lesława, bo jest on genialnie zrobiony, co widać po jego odbiorze. I wszystkie szczegóły są tam bardzo fajnie przedstawione. Ja jeszcze jedynie napomknę odnośnie komentarzy pod tym materiałem, że ludzie mocno wstawili się za tym gościem i cisną jak po burce dyrekcję i tą szkołę za decyzję, jaką podjęli.
A jak już tak poważny temat mamy za sobą, to teraz przejdziemy do troszkę luźniejszych, a mianowicie Nexe dodał wreszcie coś do internetu i jest to jego płyta. Tak, słuchajcie, gość, który jeszcze kiedyś grał sobie w gierki i miałem przyjemność występować z nim m.in. na Kwadratowej Masakrze, w tym momencie poszedł robić muzykę. Jest to bardzo odważna zmiana, natomiast sam krążek może nie trafia w moje gusta, jednakże słychać w piosenkach, że Nexe wreszcie się otworzył, powiedział to, co mu leżało na sumieniu, na sercu i zakończył pewien etap w swoim życiu, rozpoczynając tym samym nowy. Pomimo tego, że brzmieniowo utwory do mnie nie przemawiają, to sama treść w nich mocno chwyta za serducho, pokazuje, jak ciężko miał momentami Nexe, przez co musiał przechodzić. Ja jedynie mogę mu pogratulować tego, że odważył się o tym powiedzieć publicznie w postaci piosenek i wyrzucić z siebie te emocje. I generalnie życzę mu wszystkiego dobrego. I mam nadzieję, że kiedyś jeszcze ponapierdzielamy się w Minecrafcie.
W momencie kręcenia tego filmu Nexe dodał również na swój kanał Q&A, w którym podpowiadał na pytania widzów. I żeby rozwiać wasze wątpliwości, tak, zobaczymy go jeszcze w sferze gamingu. A wydanie płyty to było po prostu jego marzenie i nie zamierza on kończyć z nagrywaniem na YouTubie na rzecz robienia muzyki.
Jeżeli mówimy o powrotach, to zacznijmy, bo leci lawina powrotów teraz. AlbyPro, czyli youtuber bedwarsowy, wraca po 3 miesiącach na swój kanał. Ma on 300 koła subów i ci, co grali w Bedwarsy, będą wiedzieli, o kogo chodzi. A jako że ja też jestem byłym Bedwarsiarzem, to muszę was o tym poinformować, bo niedawno leciał odcinek o Bedwarsach, jakbyś nie widział, to wejdź i zobacz. Tobiasz również wraca na swój gamingowy kanał po 4 miesiącach ponad, niestety nie z filmem, ale z shortsem. Shorts jest nagrany z jego dziewczyną Blumi, gdzie generalnie zrobili Minecraft, ale nie da się umrzeć, w troszkę innym stylu. Generalnie był to swego czasu trend, nawet Peter robił takie shortsy, czy na przykład Milo, czy wielu innych zagranicznych twórców. Widownia Tobiasza natomiast w komentarzach pisze, że bardzo, bardzo liczy na powrót Manhuntu, więc nie wiem, jak do tego się Tobiasz ustosunkuje, czy powrócą u niego te Manhunty w końcu i ludzie tak naprawdę pamiętają, za co go pokochali. Jeżeli chcielibyście wiedzieć, jak zrobić takie wyzwanie, jak robił Tobiasz, czyli z Minecraft, ale nie da się umrzeć, to nagrałem swego czasu poradnik w formie shortsa, gdzie to wyjaśniłem.
Kolejna dogrywka do newsa, bo Tobiasz dodał kolejnego shortsa na swój gamingowy kanał. Tym razem był on z Bushem i również był to Minecraft, ale nie da się umrzeć.
I myślisz sobie w tym momencie, że już jest wszystko, że gościu nie da cię już się jakoś zaskoczyć, a ja cię zaskoczę. Wiedziałeś, że Mantis ma tajny kanał? No pewnie wiedziałeś, że ma kolejny kanał, taki z czerwonym awatarem i banerem. I dodał tam sobie filmik 24H podczas infekcji wirusa w Minecraft. No ale to mogłeś wiedzieć, nie oszukujmy się, dodał ten kanał do swoich polecanych. Jestem ciekaw, po co mu taki kolejny kanał. Natomiast teraz generalnie jest tak, że youtuberzy zakładają sobie po kilka kanałów. Ja na przykład na swoim głównym kanale, jak teraz widzicie, nagrywam dla was newsy. Natomiast na kanale drugim jest stricte Minecraft i Box PvP. I myślisz sobie, no dobra, co to za tajny kanał, skoro my o nim wiemy i ty mówisz o nim w taki dosyć luźny sposób. Jest jeszcze jeden projekt, który podesłaliście mi na Discordzie. Projekt na TikToku. I teraz robi się interesująco. Mantis, Feld i Wilo podpięli się pod trend panujący już jakiś czas na TikToku z tymi takimi, wiecie, motywacyjnymi powiedzonkami. Generalnie robią to mocno prześmiewczo. Ich powiedzonka są raczej Kontrowersyjne. Ich profil na TikToku nosi nazwę Jastrzębie Goats i naprawdę niektóre ich filmiki są serio poryte i to, co oni tam gadają. Może jakąś grupę odbiorców to bawi, czy patrząc po komentarzach, no to pojawiają się komentarze, że ktoś leje XDDDD bądź beka. Natomiast, no nie wiem, mnie takie treści nie kupują. Jestem ciekaw, czy chłopakom to wyjdzie na większą skalę, choć od jakiegoś czasu już obserwuję, że tego typu profile naprawdę, jeżeli są robione systematycznie, dobrej jakości i przemyślanie prowadzone, mogą zyskać naprawdę wielkie liczby. Bo jest na przykład Radomsko Goats, Białystok Goats, Gdańsk Goats, Świdnica Goats, Olsztyn Goats, Oława. No słuchajcie, każde miasto zaczyna mieć jakieś takie swoje dziwne powiedzonka. Nawet Wrocław się takiego doczekał. Pozwólcie sobie, że teraz przedstawię wam kilka filmików z tych profili.
Jeśli jesteś youtuberem we Wrocławiu i chcesz podotykać małe osoby, to masz do dyspozycji 400 krasnali.
Zasada numer 6. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci opierdala pałę koledze. Radom.
No i przebrnęliśmy przez Mantisa, jego tajne kanały, projekty. To teraz warto wspomnieć o Peterze. Peter dał materiał na swój kanał o upadku serwera 2B2T, tego wielkiego anarchicznego serwera, który jest już z nami od kilkunastu lat. Generalnie nie ma na nim żadnych zasad, było masę cheaterów, ale myślę, że każdy go dobrze zna, no bo w sumie Peter na YouTubie wypłynął na głębokie wody tak naprawdę właśnie dzięki odcinkom z 2B2T, które robił. Jego materiał jest naprawdę bardzo treściwy i pokazuje w pigułce historię tego serwera oraz aktualizację, o której jakiś czas temu w satyryczny sposób wam mówiłem, która doprowadziła do upadku projektu. Ale co ciekawe, wydarzył się plot twist, a mianowicie rzeczy z aktualizacji zostały odwołane i gracze wywalczyli sobie, żeby ich stare, przekopane podwórko, jakim jest serwer 2B2T, zostało niezmienione.
I ponownie wprowadzono update bez resetu ekonomii i usunięcia starych chunków. Społeczność bardzo się ucieszyła i nie dowierzała, że udało im się tego dokonać.
Piękna sprawa, ale wy wszyscy pewnie również czekacie na info na temat aktualizacji. Tak dokładnie w ten weekend ma być aktualizacja Box PvP na anarchia.gg. Spytałem o to Petera, no jak ja bym nie mógł spytać o jakieś SS-iki, aby troszkę poddymić z rzeczy, które mają się pojawić i słuchajcie, będzie nowa mapa. I tutaj macie przykładowe SS-y, które dostałem, słuchajcie, od Petera. Ty, w sumie nie wiem, czy ja mogłem to pokazać. Dobra, jak coś, nie wiesz tego ode mnie. Także zapowiada się grubo, wreszcie coś nowego się tam zadzieje. A jak lubicie Box PvP, to zapraszam na mój drugi kanał. Dobra, kanał polecony, wszystkie newsy porobione. A, asymery... Kurna. Asymery trzeba zrobić, człowieku. Zrobione. A, no jeszcze. Baśka żyje i ma się dobrze. Jak fajnie i aktywnie podchodzicie do materiałów newsowych. No i też nie mogłoby zabraknąć bonusowego newsika, który dotyczy, słuchajcie, filmu na kanale Shop Demaskuje, który to przedstawił Nową, lepszą wersję Minecrafta. Dokładnie chodzi tutaj o wersję gry Minecraft Better Than Adventure, czyli wersję alternatywną zrobioną przez zewnętrznych deweloperów, nie zgadzających się z tym, co Minecraft wprowadził w wersji Adventure Update. Prowadzący z kanału Shop Demaskuje naprawdę fajnie przygotował swój materiał i przedstawił zalety właśnie tej alternatywnej wersji gry. Pojawiły się tam m.in. pory roku, są nowe narzędzia i zbroje, a przedmioty bezużyteczne w zwykłym Minecrafcie tutaj zyskują swoją funkcjonalność. Naprawdę fajny materiał, polecam obejrzeć i dajcie znać, czy wiedzieliście o tej alternatywnej wersji Minecrafta. Jak dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu #Minecraft, a przypnę ci serduszko.